Hej wszystkim!
Hej.
Witamy się z Wami w nowym filmie. Dzisiaj nagramy dla Was fajny challenge. Czy Ty się domyślasz, co to będzie?
Wiem.
Już Ci chyba mówiłam.
Nie, Wiola mi mówiła,
A Wiola Ci mówiła i co ona Ci powiedziała, że co?
że pizza arbuzowa będzie.
No nie, czyli wszystko zdradziła, dobra. Tak, zrobimy dzisiaj pizzę arbuzową, jest mega gorąco, duszno, zbiera się na burzę, więc myślę, że taki arbuz będzie idealny na taką pogodę. Mamy tu mnóstwo składników, ale żeby nie było tak łatwo, nawet mamy kaszankę i kiełbasę.
I mamy takie kartki.
I na tych kartkach będą zapisane składniki, będziemy losować i zobaczymy.
Ale ty będziesz mi czytać i sobie czytać.
No pewnie, że tak. Ja mam nadzieję, że trafię na same pyszne produkty,
Nie, bo ja myślę.
ale potem na końcu będziemy musiały troszeczkę spróbować tej pizzy. Ja swojej, ty swojej i ocenimy
Mam nadzieję, że trafię wszystkie te rzeczy.
te owoce, ale
I to, i to.
<laughs> to się dopiero okaże, zobaczymy. Ale też będziesz musiała spróbować mojej pizzy, a ja twojej i porównamy wtedy, która pizza wygrywa, która jest smaczniejsza.
Dobrze.
To co, zaczynamy?
Tak.
A wy trzymajcie za nas kciuki, oczywiście dawajcie dużo łapek w górę. Oczywiście, żeby mi lepiej poszło. No dobra, to żeby Oliwii lepiej poszło. Oliwia się zapatrzyła. Halo Ziemia! Oczywiście wciskajcie przycisk subskrybuj, jeżeli jeszcze nie zasubskrybowaliście naszego kanału z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego kolejnego filmu, bo filmy dodajemy każdego dnia o 15:30, a w weekendy o...
A o 16:30.
Nie, o 8:30. Kiedyś się nauczysz. Zresztą wiesz co? Zaraz będą wakacje, to może będziemy zawsze rano dodawali. Zobaczymy. Zobaczymy na statystyki, kiedy Was jest więcej na YouTubie, a kiedy mniej.
La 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 la.
Dobra, nie przedłużamy i zaczynamy.
Tak. Siadamy.
No ty już usiadłaś.
A ty nie usiadłaś.
Już idę. Czy ty wiesz, Oliwio, co taka normalna pizza, jaką ma kolejność nakładania składników? O to mi chodzi. Jak jest ciasto od pizzy, to potem trzeba nałożyć sos i w takiej normalnej pizzy jest sos pomidorowy.
Miau, miau, mi.
U nas takiego nie ma.
Miau, miau, miau.
Zobaczymy, jaki ty wylosujesz, kocie procie.
Ja będę chciała.
Nie, tutaj są sosy, czyli to, co musi być tutaj położone.
To są sosy?
No zobaczysz, jaki ci się sos trafi.
Śmietana! No to nie tak źle. Czyli musisz sobie nałożyć troszeczkę śmietany na całą powierzchnię.
Ja chociaż nie lubię bitej.
Ale to jest zwykła śmietana. To ja teraz losuję sobie. O, no i elegancko. A ja mam mus dla dzieci. Też dobrze.
No, też.
Też dobrze.
I zobacz, jak moje ślicznie wygląda.
Dobra, a ja sobie tak wycisnęłam. To teraz jeszcze losuj kolejną karteczkę.
Już?
Z kolejnym sosem. Będą dwie takie warstwy zrobimy. Ja mam jogurt.
Na 3, 4.
A jest jogurt. Przyniosłam. A ty masz Nutellę. No to zobacz, jak ci się dobrze trafiło. Oliwia uwielbia Nutellę.
Kocham Nutellę raczej.
A, dobra. Ale wiesz co? Czy Nutella pasuje ze śmietaną?
Nie.
Myślę, że tyle ci wystarczy, co? Też się nie chcę odczepić, chociaż dziś jest na tyle ciepło, że nawet nasze tofifi zupełnie się rozpuściło. Tak jest dzisiaj gorąco.
O nie!
Czyli nasze sosy są zrobione, gotowe. Teraz papier, kamień, nożyce. Kto pierwszy losuje karteczkę ze składnikami? Papier, kamień, nożyce.
Papier, kamień, nożyce. Pojedziemy.
Pojedziemy za granicę. Raz, dwa, trzy. I kto teraz wygrywa?
Ty.
Tak?
Tak.
Dobra. No to ja losuję. Zobaczymy, co to będzie. To Fifi! Ekstra. Ty już możesz losować swoją karteczkę. Ile tego tofifi mam ułożyć? Może dwa takie oczy będą, o.
Żeby...
A ty masz chipsy jabłkowe.
No też super.
W całości nie wiem, jak to będzie, ale jaki to będzie smak. I ja losuję kolejne, żeby nie przedłużać. O nie.
Co?
Najgorsze mi się trafiło. Wiesz co? Kaszanka, ble! Fu! Ja nie chcę tej kaszanki. Czemu ja?
<laughs>
Ja nie wiem, czy ja to spróbuję z tą kaszanką. Ochyctwo.
Ja zrobiłam sobie takie.
Ładnie. A ja zrobię nos. Nie będę więcej nakładać tej kaszanki, dobrze?
Ja już też nie.
Ja nie chcę tej kaszanki więcej.
Bo ja zrobiłam taką buzię.
Dawaj kolejną karteczkę. Jeszcze troszkę ich mamy. Co tam się kryje? Borówki! No to pyszne. Proszę bardzo, ułóż sobie jakoś ładnie. A ja wylosowałam Kinder Chocolate.
To może jakąś grzywkę zrobię temu stworkowi?
Ja robię włoski.
No dobrze, dobrze. To ja też robię włoski. O, takie.
A ja robię z borówek. Moje będą niebieskie, twoje będą brązowe.
Nie no, bardzo ładnie nam wychodzi.
No.
Kolejny składnik to banan.
Ja wylosowałam.
Tam masz banana. Ułóż sobie ile chcesz plasterków. Ja mam kiełbasę. Dlaczego? Już miałam kaszankę. <laughs> Ta pizza będzie najgorsza. No,
A moja jest najlepsza.
z kiełbasy zrobię uszy. Przynajmniej będzie ładna moja, ale na pewno nie będzie smaczna.
Dobrze.
Przepraszam.
Gdzie ty mi polecisz?
To się mówi, jak ktoś kichnie? Na zdrówko.
Na zdrówko.
Dziękuję.
Na zdrówko.
Dobrze, otwieraj, bo ty otwierasz wolno. Ja już też wezmę moją kartkę. Ja mam cukierki pudrowe.
A ja?
Lody! Gdzie ty te lody nałożysz, jak już tak masz dużo tych składników? Ej, ale ty po mnie papugujesz, bo ja robię minkę i ty też robisz minkę?
Nie.
No masz oczy, uszy.
Ja mam tak. Nie papuguję po prostu.
Nie w ogóle. Ty masz kiwi. Mamy taką odmianę kiwi. Ona jest dobra, bo słodka, tylko taki ma bardziej żółty kolor. Jejku, ja mam kiełbasę szynkową. Trafiły mi się wszystkie najgorsze rzeczy z tego talerzyka. Dobrze, to ja już wiem, Oliwia, że ty wygrałaś ten challenge. Nie mam gdzie tej szynki położyć, tej kiełbasy szynkowej.
Ja robię. Ja już.
O, poliki czerwone mu zrobię, zobacz.
Ej, ja też zrobiłam poliki, tylko że żółte.
No widzisz, ekstra.
Robimy takie same pizze.
<laughs> Losujmy dalej.
Dobrze, moja jest bardziej kolorowa, a twoja jest bardziej.
Twoja będzie smaczniejsza niż moja. Milka Secret Box. Czyli te czekoladki, a ty?
Nie wiem jeszcze.
Aha, to ja mu dołożę do włosków tu na górze, o.
O, już.
Będzie miał gęstszą czuprynę, ty masz gruszkę.
Różka!
Ananas.
A ja już.
Ty masz skittlesy. To ja robię brwi z ananasa. O, hop. <laughs> Ale nosek fajny. I wiesz, została jedna karteczka.
To jest nosek.
Jakby nam jeszcze jedna gdzieś wyleciała, to zrobimy razem, dobra? Tą karteczkę jedną, truskawki. Albo nie było parzyście. Chociaż wydawało mi się, że zrobiłam parzyście.
Ja zrobię róg jednorożca.
Ja tutaj robię sobie takie malutkie piegi.
Mamy to.
Noskowe piegi sobie robiłam.
To pokażę Wam teraz z bliska, jak to wszystko wygląda.
Tak.
I najpierw oceniamy wygląd. Kogo jest ładniejsza pizza?
Chyba moje.
To jest Oliwii. Super dużo owoców, wygląda mega zdrowo. No, oprócz tej Nutelli i Skittlesa niezdrowego. A moja minka jest taka. Według Ciebie kto ma lepszą? No oczywiście, że Ty. Spodziewałam się takiej odpowiedzi, chociaż moja też mi się bardzo podoba. Idę po nóż do krojenia i będziemy próbować.
A moja mi się fajniej podoba. Gdzie ty się podziewasz, mamo? Idziesz czy nie?
Idę, idę, jestem. Dobra, moja pizza troszeczkę się rozwaliła podczas krojenia, bo arbuzy strasznie dojrzały, soczysty. I przyznam szczerze, że ja w ogóle nie mam ochoty tego próbować. A ty?
Ja mam ochotę.
No bo ty masz bez kaszanki i kiełbasy. Za to ja na pewno tego kawałka nie chcę zjeść. Co ja mam wybrać?
Nie wiem.
Arbuz z kaszanką. Może ten kawałek wezmę, o. Wszystko zjeżdża. Dasz radę ugryźć, czy nie?
Nie wiem.
<laughs> Dobra, próbujemy. To jest dobre. Ten kawałek. Jeszcze spróbuję dalej. Nie smakuje mi. Fuj.
Ale i tak musisz to zjeść.
Nie wzięłam mi, żeby wypluć. Fuj. Ja nie zjem tego. Moja jest ohydna. Moja przegrała. Twoja dobra? A mogę troszeczkę spróbować od ciebie?
Tak.
A ty chcesz mojej? Zamieniamy się? Nie będziesz na tyle odważna? <laughs> Dobrze, to ja próbuję twojej. Ananas z nutellą. To jest dobra. No jakby nie było, udało ci się. Gratuluję. Jesteś zwycięzcą.
Spróbujcie sami zrobić w domu taki challenge, bo naprawdę można się fajnie przy tym bawić. I rozładowała nam się bateria. Nie wiem, co mówiłyśmy. Co mówiłyśmy, żeby sobie widzowie zrobili sami taki challenge w domu, bo to jest super zabawa i my bardzo lubimy takie różne wyzwania. Ja lubię bardzo challenge z Tobą nagrywać, a Ty lubisz ze mną?
Tak.
Myślę, że na naszym kanale będzie tych challenge'y coraz więcej. A Ty co już podjadasz? To chyba żegnamy się. Dzięki, że z nami byliście. Oczywiście pamiętajcie o łapkach w górę. Subskrybujcie nasz kanał, koniecznie z dzwoneczkiem.
Miau, miau.
Tak, i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!
Pa. <laughs>